Po kolei przedstawię może gości z ekipa filmu Pół roku Franka W, Franek Warzecha, bohater, i Magda Chowańska, montażystka. Film Zadanie elementarne, kierowniczka produkcji Monika Czajkowska. Wyjdę z siebie, animacja Karoliny Specht. Ostatni sezon Sławomira Witka i Złe uczynki, reżyser siedzi obok mnie, Piotr Domalewski. Czekamy jeszcze na kierowniczkę produkcji, tak?
Joannę Śniegulską i ona dojdzie. Tu będzie siedziała tu.
Dobrze, mamy dla niej miejsce, więc zaczynamy. No więc słuchajcie, jakby filmy wasze są tak różne, że myślę, że ciężko nam będzie tutaj mm, zarzucić wędkę na jakiś, nie wiem, pokoleniowy temat, czy na przykład co wszyscy sądzicie o, nie wiem, o zmianach politycznych w kraju, ale zacznijmy po prostu może od, od tego, że to jest krótki metraż w ogóle. Czym jest dla was krótki metraż i jak myślicie w ogóle o krótkim metrażu? Jakby takie najprostsze rozbiegowe pytanie. Czy to jest, znaczy jak ta, ten, ten metraż właśnie wpływa na wasze myślenie o, o tym, co chcecie opowiedzieć i jak chcecie opowiedzieć?
Ode mnie trzeba zacząć.
Tak, tak, najbliżej.
Może od pani, bo tak by było jakoś tak. Dzień dobry. Krótki metraż jest krótki, ale jakby to krótko powiem, że dla mnie to jest inna forma niż po prostu krótsza wersja fabularnego fi- filmu i trzeba jakby inaczej konstruować fabułę.
To prawda.
I jest dosyć trudniejszy, ponieważ jest naprawdę ograniczenie, to ograniczenie czasowe jest wyzwaniem w pewnym sensie. O, dzięki.
Mhm. No ale to, to zatrzymajmy się może jeszcze chwilę. E, e, jako osoba, która pisze też swoje filmy e, i pisze też większe formy, prawda? E, no, no to właśnie, jak ten proces właśnie e, e, wygląda? Czy od razu na samym początku wiesz, że to musi ten przebieg fabularny być krótszy i szukasz jakichś takich mocnych punktów, czy nie wiem, czy myślisz taką tą klasyczną osią narracyjną z tymi dwoma punktami węzłowymi, czy, czy, czy jakoś inaczej, czy jakieś inne patenty na, na pracę?
No tak się staram jakoś to myśleć. <laughs> Ale generalnie, generalnie zazwyczaj na początku mam puentę, a potem, znaczy wiem, o czym chcę zrobić i wiem, jak to się musi skończyć i no i się zastanawiam, co tam powinno być w środku.
Aha, czy te dwa punkty są... Yy, no, no.
No jakby to staramy się, wiadomo, żeby tam jakaś, żeby była ta struktura i, i mam nadzieję, że się, że się czasami udaje.
A jak to jest w dokumencie?
No, w dokumencie z krótkim metrażem jest inaczej chyba niż w fabule. Przynajmniej ja widziałem bardzo dużo dokumentów krótkometrażowych, bardzo dobrych, nawet więcej niż pełnometrażowych moim zdaniem.
No na pewno. Mhm. Ale jak myślisz, z czego to wynika?
I też nie mam pojęcia, powiem szczerze, ale
A to nie jest tak, że ten krótki metraż uczy cię dyscypliny, że teraz jakby przy jakiejś tam cyfrowej technologii można tego materiału nakręcić mnóstwo, a jak masz jakieś takie widełki, że to musisz opowiedzieć w piętnastu minutach, to myślisz trochę uważniej, rozważniej o tym, co filmujesz. Czy u ciebie na przykład ten proces odsiewania materiału był, ten w montażu był najważniejszy, czy tak jakby te wstępne założenia już gdzieś tam warunkowały?
nie no, wstępne. Pierwsze dni zdjęciowe były owocne, a potem czekałem na jakieś specjalne ujęcie, które się nie powtarza, powiedzmy, bo jednak jest to bardzo monotonna, mozolna i powtarzalna praca na morzu.
Aha, aha.
No ale też no, w dokumencie ja chciałem też sprawdzić, właśnie zrobić film bez dialogów w ogóle. I właśnie w takim krótkim to, to ma rację bytu.
Mhm, mhm.
Długiego sobie nie wyobrażam po prostu, żeby był bez dialogów i bez historii, która jest po prostu no, z wielu aktów złożona i tak dalej. A tutaj miałem po prostu taką potrzebę, jak to zobaczyłem na własne oczy, żeby się podzielić z widzami tym nastrojem, tą pracą i, i myślę, że krótka forma idealnie do tego pasowała.
Mhm.
No, długa byłaby nie do zniesienia, podejrzewam.
Hmm. A jak to jest w animacji?
No, w animacji jest tak, że jeżeli o mnie chodzi, to nigdy nie zrobiłam filmu dłuższego niż pięć minut, więc, no ale to jest też animacja, gdzie każda sekunda to są godziny pracy tak naprawdę, a pełne metraże to już jest zupełnie wyższa szkoła jazdy tak naprawdę.
Dobra. Tak. Mhm.
Więc głównie animacje, przynajmniej w Polsce, powstają krótkometrażowe. No, na, jednej, na palcach jednej ręki można policzyć pełne metraże w sumie chyba, o ile się orientuję. No, no i w sumie tak, no w animacji też jest o tyle jakby to skomplikowane, że trzeba wszystko mieć zaplanowane od początku do końca, jeszcze przed realizacją, bo tak naprawdę no już zupełnie w przeciwieństwie do dokumentu, jakby no zrobimy już jakiś materiał, no to jakby okej, możemy to animować, możemy się ślęczyć nad tym kilka godzin, ale później jakby no to jednak może nie, no ciężko jest od, odrzucać cokolwiek, więc musi to być już od początku zaplanowane.
Mhm.
No i też ta krótka forma też jakby narzuca jakąś taką dyscyplinę dużą, jakby mimo wszystko, przez ten ogrom pracy, który trzeba wykonać przy tym.
Mhm. Mhm. A zapytałbym jeszcze o samą historię w twojej animacji, bo często zdarza się tak, że animacje są rzeczami nas-, nastrojowymi, gdzie po prostu kolory przechodzą w kolory, kształty w kształty, a u ciebie jest tak, że można, można opowiedzieć, o czym to jest film, prawda, gdzieś tam w dwóch zdaniach, że jest w nim historia taka, która ma jakąś, jakieś rozwinięcie i jakieś zakończenie, prawda? Czy myślałaś wcześniej właśnie...
Tak, ale w zasadzie jest to mój pierwszy taki film, który zrobiłam, w zasadzie taki, gdzie bardziej się skupiałam na bohaterach i na historii, na ich psychologii i tak dalej, bo pozostałe jakieś realizacje, które robiłam, były też bardzo formalne, na przykład poprzedni film, to jest rzecz czysta, form, czysto formalna.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
I właśnie przy tym filmie chciałam trochę poeksperymentować, no dla mnie to jest eksperyment, z takim bardziej klasycznym opowiadaniem, chociaż i tak tam forma pełni bardzo dużą rolę, jakby mimo wszystko.
Mhm, mhm, mhm. A to zapytajmy teraz montażystki, jak się pracuje właśnie przy, przy takiej formie.
No myślę, że przede wszystkim ta krótka forma wymaga nas takiej jakby kondensacji, że w filmie pełnometrażowym gdzieś w ciągu pierwszych trzydziestu minut mamy ekspozycję bohatera, jakiś punkt zwrotny, a tutaj tak naprawdę to wszystko musimy sklecić, dajmy na to w te dwadzieścia trzydzieści minut, więc jakby te rzeczy, te proporcje też jakby ulegają zmianom, więc...
Tak. Mhm.
Yy... Ale ja też myślę, że jakby o tym też się nie myśli jakby montując film, że jakby pewne rzeczy, yy, oczywiście te pierwsze wersje są zazwyczaj dużo, dużo dłuższe, więc dopiero potem, kiedy jakby stworzy się tą bazę tego filmu składającą się, nie wiem, no, ze wszystkich scen, które mamy, yy, układając je w jakimś tam logicznym ciągu, to dopiero jakby potem jesteśmy w stanie na etapie takiego gdzieś no, szlifowania tej, tej, tej dramaturgii w tym filmie gdzieś jakby wycyzelować ten taki jakby najwłaściwszy moment i ten najwłaściwszy przebieg, kiedy powinno się coś wydarzyć u naszego bohatera, na przykład u Franka, kiedy Franek powinien zdecydować się na zdawanie na A S P, więc jakby to jest wszystko jakby kwestia tego, tych proporcji, które jakby są zupełnie różne w stosunku do pełnego metrażu.
Mhm, mhm. No i zapytajmy jeszcze <laughs> kierowniczki produkcji <laughs> o materiał.
Czy, czy ja wiem, czy organizacyjnie nie ma takich dużych różnic, bo i, i pełen metraż, i krótki metraż trzeba przygotować, trzeba wszystko założyć sobie, jakby my też mieliśmy plany pracy na planie, jakby to wszystko same, no jakby kwestie...
Mhm, mhm. Ale widełki pewnie są tak krótkie, że no jak coś się wywali.
No tak, no bardziej, znaczy ekipa musi się szybciej dograć, bo, bo czasu jest mało i jakby no wszystko um, musimy w, powiedzmy, nie wiem, w dwa tygodnie zrobić i, i raczej rzadko się zdarza, żeby później też coś dokręcać, aczkolwiek też miałam taki przypadek, nie przy tym filmie akurat, więc no, ale jakby no to jest też czas, no i, i jakby, no i to dotarcie się ekipy, które jakby musi gdzieś na samym początku się wydarzyć, żeby te zdjęcia ruszyły, tak mi się wydaje.
Więc Franek pewnie nie, nie będzie miał nic specjalnie do powiedzenia <laughs> na ten temat, ale to, to, to zadam ci pytanie bonusowe z innej puli.
Nie mam.
Jak w ogóle się znalazłeś w tym filmie i czy chciałeś się w nim znaleźć?
No, moja siostra jest reżyserką tego filmu.
To ja wiem, tak, ale, ale jak przyszła do ciebie z tym pomysłem, to jak na to zareagowałeś?
No, nie chciałem tak z początku. No, to było takie...
Mhm, mhm.
No, dziwne mi się to wydawało z początku. I później mnie jakoś tam przekonywała. No i później to już tam poszło, nie? I ona, bo jak już powstał ten film, to nie miałem tam też za dużo później do gadania, ale też nie miałem jakoś nic przeciwko.
Aha. Mhm. Ale czułeś takie ciśnienie, że no nie wiem, powstaje ten film i że on tak jakby też jest dla ciebie taką presją, żeby, że ta A S P się pojawia i że to...
Chyba. A, że... <laughs> No...
No, że musisz iść, musisz zdać.
No wiadomo. No, myślę, że tak, nie? To znaczy jakbym, jakbym nie zdawał, to i tak ten film by powstał. Było inne, inne zakończenie.
No tak, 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 tak.
No na pewno jest jakieś ciśnienie, no. Cały, całe te, yy, cała edukacja jest ciśnienie, no. <laughs> Później zdać gimnazjalne testy, później ta matura i na studia. No. No, myślę, że tam było, no było dużo ciśnienia. Tak.
A dużo było scen takich, które załóżmy, że siostra mówiła, no ja bym chciała, żebyś zrobił to, to, to i to, czy to po prostu była czysto podpatrzone sytuacje?
Mm, nie. Były jakieś rzeczy, których niektóre rzeczy nie chciałem, albo moi koledzy nie chcieli. Były jakieś takie, <laughs> które...
Aha, aha. <laughs> Tak.
I, i, i to można powiedzieć, że jakby tutaj mogłem zaingerować, że powiedział, że mi się nie podoba jakaś rzecz. Ale nie było, no nie, z papierosem nie lubiłem <laughs> jakichś ujęć, dlatego ich nie ma. A tak to nie wiem, chyba jedna taka scena, co mój kolega mówi o innym i nie chciał tego tak naprawdę powiedzieć i tej sceny nie ma.
Aha, aha.
A tak to nie, nie było takich rzeczy.
Okej. Okay. Sam, sam tytuł filmu odwołuje się do filmu Karabasza i Karabasz po iluś tam latach y, wrócił do swojego bohatera Franka W. I y, myślisz na przykład, że mógłbyś być bohaterem filmu Siostry za jakieś dwadzieścia lat, że ona sprawdzi, jak się rozwinąłeś jako artysta i później będzie to porównywała z <laughs> pierwszym obrazem.
No, za dwadzieścia lat zobaczymy. Nie wiem, na razie jest śmiesznie.
<laughs> Aha, czyli jakby nie jesteś przytłoczony tą sytuacją, że jesteś bohaterem filmowym i że wolałbyś raczej nie być przed kamerą filmowany.
No.
Że to ogólnie nie czujesz, że to była jakaś bardzo ciężka sytuacja dla ciebie.
No nie, no nie jestem jakiś skompromitowany tam, nie?
<laughs> Nie, nie jesteś, jasne.
Jakby i, i, i to mi wystarcza, no.
<laughs> Okej.
Jakby uważam, że to śmie- śmieszny jest ten film i, i tak to wygląda, no. Tak, tak u mnie jest. Kwaśno, dziwnie i śmiesznie.
Zachęcamy Państwa do zadawania pytań. Można pytać no, o wszystko.
Zajebiście.
A na ile myślisz, że ta sytuacja, że robiliście film razem z siostrą, yy, yy, wiesz, pomogła ci w tym, że się dostałeś czy nie? Bo to, czy to była motywacja dla ciebie? Dodatkowa? Na pewno tak, że tam się trochę siostra motywowała trochę, no.
Czy że, żebym się bardziej spiął? O to? No, myślę, że tak.
Czy to, czy to wpłynęło na przykład według ciebie, w jakim, w jakim sensie to wpłynęło, w jakim stopniu to wpłynęło na to, jak się spiąłeś i wiesz.
Nie wiem, ciężko mi tak procentowo oszacować. No, nie pamiętam też. Pamiętam, że się mocno starałem tam. Te egzaminy wyszły jak wyszły. Nie, nie byłem tam w górnej partii. Mm, no ale cisnąłem. No myślę, że było takie ciśnienie. Ale też nie wychodziło to tak, że <laughs> ona mi kazała coś robić, żeby nakręcić, nie? No tak czy srak bym robił.
A, a kiedy powiedzieliście rodzice o tym, że robicie film? Czy jak już wiedziałeś, że będzie zdawał, czy y, jakby, bo, bo też film był finansowany i rozumiem, że jakby scenariusz pisaliście przed, ale jeszcze nie było wiadomo, jak się skończy.
No. Ale że był do tego pisany scenariusz?
E, czy nie było?
Nie, pewnie jakiś projekt siostra musiała gdzieś przedstawić pewnie.
Może był, ja nie widziałem, nie widziałem tych notatek.
No.
Aha.
Nie.
Z tego, z tego co, co ja się akurat orientuję, to, to te pieniądze zostały jakby, fundusze zostały przyznane dopiero jakby po, już po, po nagranych materiałach, że dopiero jakby Kasia, Kasia jakby miała pomysł, jakby wiedziała, że Franek jakby knuje jakiś, jakiś pomysł, ale jakby sama do końca nie wiedziała, jak to się, jak to się przełoży na rzeczywistość i dopiero jakby po nakręceniu tego wszystkiego jakby zaczęła się starać o jakieś dodatkowe fundusze na, na ten film.
To tak to bywa niestety.
Ja mam pytanie do Sławomira o... Chciałem zapytać się o twojego opiekuna artystycznego, o Wojtka Staronia. Znaczy, jak, jak y, duże on odcisnął piętno na, na tym filmie, czy jak wyglądała w ogóle ta opieka, ta współpraca?
No, Wojtek jest moim wielkim mistrzem i nauczycielem. I no cóż, raczej głównie jak już miałem materiał, to się wtedy zaczynało tak naprawdę.
Mhm, mhm.
I różne układki, mówił, czego mu tam brakuje i różne sugestie. Też tam miałem dialogi na końcu w ostatniej scenie, to na przykład też powiedział, że już lepiej konsekwentnie się trzymać.
Mhm. Mhm, mhm.
No, dużo pomógł bardzo.
Tak pytam właśnie o taką figurę kogoś, kto, no nie wiem, z starszej generacji, kto jest gdzieś, to, towarzyszy projektom. Gdzie pewnie kimś takim był Jan Peszek, prawda? Czy on jest, jak to w ogóle doszło do waszej współpracy?
Ja nie wiem, tak poprosiłem go i tak.
Po prostu. Się zgodził.
I się zgodził. Na początku nie chciał się zgodzić, bo powiedział, że jest właśnie po operacji i on właściwie to nie może nic zrobić, tylko leżeć. I ja powiedziałem, że to wygrał casting, <laughs> bo generalnie tam leży w tym filmie.
Tak, tak.
I tyle.
Mhm.
A jeszcze tak nawiązując do twojego pierwszego pytania, bo ja tak wolniej myślę i teraz wymyśliłem odpowiedź, ale teraz mnie znowu zaskoczyłeś pytaniem i trochę wytrąciłem, ale dlaczego, jakby co, co ja myślę o krótkim metrażu a, i dlaczego jakby ten format albo co. Generalnie jak mam osiemnaście tysięcy na zrobienie filmu, to, to dwadzieścia minut to sporo, więc to główny argument też.
Mhm. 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 No ale to jak już ciągniemy ten wątek krótkiego metrażu, to zadam takie pytanie, które jest pewnie pytaniem podstawowym i trochę okrutnym. To znaczy nie macie takiego poczucia, że, że te filmy nie mają takiej platformy oprócz festiwali, w której mogłyby docierać do, do widzów, prawda? Że no, gazety trąbią, mówią o długich metrażach, prawda? O krótkich metrażach dziennikarze mówią rzadko, albo, albo by mówili może i chętnie, ale nie mają gdzie. Więc z, z tej perspektywy, czy dla was ten krótki metraż jest taką... W animacji to jest pewnie inaczej, prawda? Trochę. E, chociaż też pewnie z zainteresowaniem e, mediów jest, jest słabo. Czy krótki metraż jest po prostu trampoliną do długiego metrażu i czy macie takie poczucie, że on trochę funkcjonuje jednak jakby z boku tego głównego nurtu kina?
Wiesz co, jakby do, tej, do tej pory myślałem, że tak, to znaczy jakby myślałem generalnie, że a propos tej trampoliny, że jakby po to robisz też shorty, żeby gdzieś pokazać jakby co cię interesuje i czy coś potrafisz, ale odkąd, żeby złożyć fabułę, musisz zrobić scenę ze scenariusza, ponieważ na podstawie twojego dorobku nie wiadomo, czy jesteś w stanie reżyserować, czy nie, to teraz już nie wiem, czy, czy to ma jakiś, czy to jest jakąś trampoliną, ale jeśli chodzi o widzów, to ja, ja miałem to szczęście, że moje, nie wiem jak będzie z tym, ale poprzednie trzy filmy, że one gdzieś tam w telewizji były, w sensie w, tych, w tak zwanym paśmie dla psychopatów, czyli o czwartej w nocy w T V P Kultura i Ale Kino i coś tam jeszcze, ale gdzieś tam, no nie wiem, no parę osób, może parę tysięcy osób to widziało, czyli więcej niż niektóre fabuły kinowe w Polsce, więc chyba nie jest tak źle.
Aha, tak, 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 tak. Obejrzałem. Długie, tak.
A co do dokumentu i animacji?
Musimy razem prowadzić spotkanie.
Z dokumentem, z dokumentem jest trudno chyba też dla długometrażowych. Wchodzą do kina czasami, ale to tak jakoś rzadkość jest ciągle. Krótko, krótki metraż, no są tacy dokumentaliści jak Bohdan Dziworski, który dopiero wydaje teraz płytę i to właściwie są w większości krótkie metraże, a po prostu cała sława na krótkich metrażach zrobiona.
Tak, tak.
I tylko ubolewać, że nie chodzą do kina i kiedyś właśnie też Wojtek Staroń miał taki pomysł, że jak jego bracia czy coś takiego będzie miało dystrybucję, żeby dawnymi czasami, jak kiedyś było za komuny, był jakiś krótki metraż przed tym.
Żeby wprowadzić... Przed, tak, tak, tak.
Kiedyś było albo kronika filmowa, albo coś takiego.
Tego się nie udało. Tak, tak.
Króciutki, wystarczy tak na rozgrzewkę, prawda? Ale nie ma czasu, bo reklamy.
Mhm, mhm. To prawda, tak, tak.
Teraz krótki metraż dwadzieścia minut.
Jeśli chodzi o animację, to chyba jest podobnie tak naprawdę, że też gdzieś tam można to zobaczyć na festiwalach, właśnie w jakichś programach o czwartej rano, ale tak generalnie to, to raczej tego nie ma, ale jakby nie wiem, czy to wynika po prostu z, czy to jest jakiś problem dystrybucji, czy, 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 czy widowni, tak, no nie wiem, szczerze mówiąc, ale to jest podobnie w ogóle generalnie mi się wydaje w filmie krótkometrażowym, że jest z tym jakiś tam problem, powiedzmy.
Mhm, mhm.
Tutaj dodam, że y, ja mam właśnie takie poczucie, że, że jakby nie ma tej takiej potrzeby jakby promowania tych młodych twórców, że, że tak jak właśnie to, że te filmy są puszczane o jakichś nieludzkich porach, tak naprawdę niewiele osób może to zobaczyć. Więc, a myślę, że jednak zainteresowanie tymi, tymi krótkimi metrażami jest dosyć spore i ludzie chcą oglądać te filmy i nawet też często widać chociażby po, po jakichś portalach typu Filmweb i tak dalej, że ludzie jednak oglądają, komentują i, i mają coś do powiedzenia.
Komentuję.
Oczywiście jeśli mają problem ze snem i, i myślę, że to jest jakby ten problem, że, że u nas jakby nie ma takiej potrzeby, w sensie nie ma ludzi, którzy chcieliby tych, tych młodych twórców promować, że tak naprawdę jedyną formą promocji są festiwale i I to takie no, objeżdżanie tego świata i poznawanie różnych ludzi, którzy ewentualnie może mają wpływ na naszą dalszą twórczość, ale jakby oprócz tego no nie ma niestety czegoś takiego, więc może ktoś nas będzie słyszał tutaj i, i coś z tym zrobi.
Hmm. A właśnie ta perspektywa festiwalowa, bo wszyscy jeździ, jeździcie na festiwale i jeździcie też nie tylko na polskie festiwale. Czy w ogóle to jest właśnie, mówi się trochę tak, że kino się podzieliło na kino kinowe i kino festiwalowe. Znaczy, że to są takie jakby dwa zupełnie inne obiegi. Jak, jakie macie doświadczenia w ogóle z, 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 z tym jeżdżeniem? Bo rozumiem, że czasami jest tak, że jak się pojawia film, to później przez jakiś dość długi czas trzeba jeździć, rozmawiać z dziennikarzami, odpowiadać na te same pytania. No, o, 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 tą, o tą stronę bycia filmowcem chciałbym zapytać.
No to może ja powiem, bo w sumie no te festiwale to jest dla nas jedyna szansa na kontakt z publicznością i, i jakby prezentację naszych filmów.
I dlatego jeździmy i to jest jedyna szansa tak naprawdę.
Ale jest to jakieś takie miejsce, gdzie na przykład zawiązują się jakieś nowe znajomości, gdzie się wykluwają jakieś nowe pomysły na, na filmy, nie wiem, jakieś przyjaźnie filmowe i...
No z pewnością jakieś przyjaźnie się, mi się osobiście zdarzyły przyjaźnie filmowe, jeszcze pomysł na film może nie, ale, ale tak to, to i owszem.
Mi też. Nie no, w zeszłym, w zeszłym roku chyba, czy dwa lata temu, tu się spotkałem z Bartkiem Świniarskim na festiwalu, nie znałem go wcześniej, bo on z Łodzi, ja z Katowic. I potem zrobiliśmy razem film, bo mi się podobał jakby jego film, jak go nakręcił i zrobiliśmy razem. Tylko dlatego, że się tu jakby spotkaliśmy.
A Karolina, jak to wygląda z, z też zagranicznych?
Znaczy, u mnie to wygląda w ten sposób, że w sumie festiwale to oczywiście otoczka branżowa i tak dalej, ale to też przede wszystkim jest fajna okazja, żeby pojechać na wakacje. <laughs> Jak już po prostu się siedzi nad tym filmem tyle godzin, dzień w dzień, to po prostu miło jest gdzieś pojechać w końcu i po prostu wstać od komputera, więc jakby to też jakby jest plus całego tam po prostu życia festiwalowego później, że ten film gdzieś jeździ, ja mogę jeździć razem z nim. No i także tak to <laughs> wygląda w sumie.
A artyści mają takie festiwale? Franek?
Są, ale wysłałem dwa lata temu jedną animację, nie przyjęli mnie i zawiesiłem mikrofon na, na kołku.
A, okej.
Ale teraz będę wysyłał, bo fajne zrobiłem.
<laughs> To czekamy może tutaj, nie? Czy to nie?
A jakie są kategorie?
No jest animacja.
Dobra. No, z, z, za rok coś przyślę.
Dobrze.
Są, są.
Dobrze, to y, może jeszcze jakieś pytania? Ja może podam mikrofon, mikrofon, bo jako pieniądze to lepiej mówić głośno, jawnie.
No nie, ja mam teraz do tego właśnie filmu Ostatni Element, bo znaczy tego to pytam, bo po prostu też składałam do Munka, no i w sumie szukam pieniędzy na, na moje projekty i potrzebuję porad, więc jak to wyglądało? Znaczy, bo um, tam trzeba złożyć scenariusz i, i czy ten scenariusz, który składałeś, to on, tak, to ostatni element, ten o, o, o przepraszam, ostatni sezon, tak.
Aha, ostatni sezon, element.
Czy ten scenariusz, który składa, składałeś, no to on odpowiada tak jeden do jeden tej zrealizowanej fabule, czy jak to wygląda?
Nie, no w dokumencie to oni mają bardzo duże jednak y, widełki na ten, na ten temat, bo wiadomo, że w dokumencie różnie się może potoczyć.
Bo...
Generalnie w większości tak, odpowiada, ale tam miałem jeden wątek jeszcze, którego po prostu nie zrobiłem i wybaczyli mi. <laughs> Nawet sami stwierdzili, żeby tego nie ciągnąć.
Aha.
Jak zobaczyli materiał po prostu na pierwszej kolaudacji.
Mhm. Ale to wygląda tak, że składasz ten scenariusz i potem jakby...
No składam scenariusz, fotografię, dokumentację. Już miałem trochę ujęć i zrobiłem taki mini trailer.
No i jeszcze jakieś tam swoje wcześniejsze dokonania. No, trzeba mieć opiekuna artystycznego i to wszystko razem. Potem jest spotkanie w studiu Munka i się z nimi rozmawia. Chcą wiedzieć, co myślisz, jak kombinujesz.
Mhm.
No i potem jest decyzja.
Już nie wróci. On już nie wróci.
Dobrze, to zadam pytanie. Dobrze, to tak, to zapytam was jeszcze, skoro to jest festiwal Młodzi Film, to czy w ogóle myślicie o swoim byciu w kinie długoterminowo, długofalowo? Czy to jest tak, że macie jakiś plan na siebie, na przyszłość? Czy to są raczej takie impulsy, które się gdzieś wydarzają? To znaczy, czy myślisz, że gdzie będziesz za pięć lat, czy za dziesięć lat będziesz prezesem S F P i tak dalej? To może to drugie to nie, to głupie było.
Ja wiem, kto będzie prezesem S F P.
Ja też wiem.
No, więc odwołajmy to pytanie.
Dobrze, to, no to pierwszą część pytania.
Myślę.
No ale jak?
Pozytywnie.
Hmm. Dobrze. Przekazuję mikrofon dalej.
Też myślę pozytywnie, ale jakoś się nie spinam, tak że mam założone, że za dziesięć lat muszę mieć, nie wiem.
Ale jakieś projekty macie, które czekają w szufladach?
No ja mam jeden pomysł, ale muszę pojechać, zdokumentować i zobaczymy, co dalej. Ale to jest jeszcze naprawdę
A jak?
nic nie wiadomo. Nie mogę mówić, bo nie, nie zabierze, ale w ogóle nie wiem, czy wyjdzie, więc nie ma co gadać na razie.
No, u mnie to jest taki trudny moment, bo w sumie kończę szkołę filmową w tym momencie, więc jest wielka niewiadoma. No, aktualnie pracuję nad projektem dyplomowym, czyli jeszcze jeden film na pewno powstanie, a co dalej, tego nie wie nikt tak naprawdę. Ale raczej gdzieś tam zostanę przy filmie mimo wszystko animowanym.
Ja też mam nadzieję, że zostanę. Jakby teraz już takie projekty poza szkołą gdzieś yy, i to jest fajne, że to są projekty, które ze znajomości, które wiązały się gdzieś na planach szkolnych yy, i to idzie, także no, jeśli wszystko dobrze pójdzie, to w listopadzie będziemy mieli zdjęcia do takiego eksperymentalnego filmu. Także też krótkiego metrażu dziesięciominutowego, ale łączącego techniki fabularne z animacją. No i też nie będę mówiła więcej, ale no, być może zobaczycie Państwo.
A ja montuję i będę montować. Jestem już po debiucie fabularnym, więc jakby no mam nadzieję, że teraz już jakoś może będzie kolejny pełen, pełnometrażowy projekt, więc jakby to są po prostu jakieś takie moje plany na, na przyszłość.
Jeżeli Państwo nie macie żadnych pytań, jeżeli nie macie, nie chcecie się czymś specjalnie podzielić, to będziemy kończyć powoli.
Dziękujemy.